Jakie bloczki do naciągu sznurka murarskiego polecam? Bardzo dobre pytanie.
Obserwuj, bo jest tego więcej.
Generalnie według mnie, żeby coś polecić, trzeba by mieć przetestowane kilka rodzajów, wtedy możemy rzetelnie wskazać wady danego produktu i go odradzić lub zalety innego i z czystym sumieniem polecić. Tak się składa, że pierwsze bloczki do naciągu używałem już ponad 10 lat temu, a w całej karierze spróbowałem kilku. A więc zaczynamy.
Pierwsze, które używałem, to drewniane z firmy Marshalltown. Przejście na nie z wbijania gwoździ to był przeskok technologiczny. Bardzo dobre bloczki, jednak mają wadę. Gdy nasiąkną wodą, drewno staje się słabsze i przy silnym naciągu sznurek wrzyna się, doprowadzając z czasem do ich przecięcia na pół. Moja ocena? Bardzo solidna czwórka. Kolejne, które po kilku latach wynalazłem w czeluściach internetu, to bloczki z tworzywa z firmy GP System. Kolor tutaj nie ma znaczenia. Są czerwone, są i zielone, ale niczym się nie różnią. Generalnie na tym mógłbym zakończyć film, bo w mojej ocenie nic lepszego już nie znajdziecie. Te bloczki nie mają wad. No chyba że zgubienie ich przez pracowników możemy traktować jako wadę, ale nie wiem, czy producent jest w stanie to poprawić. Moja ocena? Celujący. Po upływie kolejnych lat, zamawiając kielnie murarskie Marshalltown, natknąłem się na bloczki, które używałem jako pierwsze, ale tym razem w wersji z tworzywa. Od razu pomyślałem, że nie tylko ja widziałem wadę w drewnianych, więc poprawili je, robiąc z tworzywa. Gdybyście tylko widzieli moje rozczarowanie, gdy wziąłem je do ręki. Moje przypuszczenia okazały się słuszne zaledwie po chwili użytkowania. Materiał, z którego zostały wykonane, jest kruchy i lichy. Dlatego też cudem został mi się jeden bloczek, a kolejny możecie zobaczyć, jak wygląda używany. Moja ocena. Dwuja z wielkim minusem. No i ostatnie, które kosztowały prawie tyle, co wszystkie pozostałe razem. Nie pokażę wam, jak wyglądają, bo po pierwszej próbie użycia trzepnąłem je w otchłań zapomnienia. Więcej się na ich temat nie wypowiadam, nie wystawię żadnej oceny. Ale z ciekawości, ktoś ich użytkuje i jest zadowolony?